Na nogach, a musimy jeszcze wyjąć rzeczy, musimy pokombinować coś z jedzeniem, bo jemy słabo od dwóch dni, trzech dni, odkąd zaczęła się cała przeprowadzka. Że nagram wam, bo dostaliśmy taki, yy, taki prezent od dewelopera. Z kuchni mamy też wejście na, do mojego wymarzonego miejsca. Tutaj wchodzimy i mamy przedpokój. Mamy też okno po lewej stronie. To fajnie, bo trochę światła będzie wpadać tędy, także spoko. Tu jest taki przedpokój, taki hall. Ym, nie wiem, czy to jest standardowe u ka-, u tego samego dewelopera w innym modulu, bo wydawało mi się, że czasami jest trochę szerzej, żeby tutaj dać szafkę, ale może mi się tak wydaje, może wiecie, jak już będzie ta szafka, to wcale to tak nie będzie wyglądać. Z wejścia tego, z tego przedpokoju wchodzimy tutaj do salonu. Salon wygląda tak. Wydaje mi się, że jest troszkę mniejszy niż był u nas, ale może dlatego, że u nas był dłuższy, e, ale za to węższy. No i jeszcze w ogóle nie wiem, co damy tutaj, jak to będzie, e, bo gniazdka na telewizor są po tej stronie, a ja w zamiarze miałam dać telewizor tutaj. E, no i nie wiem, czy tak jakoś kablem to przeciągniemy, czy co, bo w Anglii jest popularne, żeby dawać sobie dwie dwójki albo dwie sofy, w każdym razie, że tutaj na przykład dwójka, a tu trójka sofa. Tak generalnie wyglądają tutaj salony, że są no tak przynajmniej dwie sofy nierozkładane, czasami jakiś fotel i taki stolik na środku, wtedy to y, robi wrażenie takiego bardzo przytulnego pomieszczenia. Także tak wygląda salon. To też jest fajniejsze niż my mieliśmy do tej pory, bo takie dosyć bardziej nowocześniejsze jest, wiecie, wyświetlacz. U nas w sumie też był wyświetlacz, tylko taki malutki, a tutaj jed-, i jest też wszystko na dotyk, a u nas były przyciski. Dobra, i tu jest tak, dalej przedpokój. Tutaj mamy taki schowek, co jest też fajne generalnie, że w naszym mieście u tego samego dewelopera te drzwiczki były robione zdecydowanie wyższe. One tutaj są tak, wiecie, gdzieś na metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt może, metr pięćdziesiąt myślę. E, ale w, u tego samego dewelopera w tym mieście też były te drzwiczki takie niskie, więc cieszę się, że są może, no nie super wysokie, ale też nie takie bardzo niskie, że można to traktować jako szafę, żeby sobie po prostu tutaj wieszać kurtki, e, płaszcze i tak dalej. Tutaj dużo osób sobie robi szuflady, takie wycio-, wysuwane, no jak to szuflady <laughs> wysuwane, ale no my nie wiem, jeszcze zobaczymy jak to, e, jak to będzie. Tam są korki, chyba coś takiego.
Tutaj po prawej stronie mamy toaletę. No niestety nie mamy okna, co było fajne. Pokazywałam wam, że u nas była toaleta z oknem, a tutaj jest po prostu taka zamknięta toaleta, ale też spoko. No ten, to okno to był, to jest zawsze plus w łazienkach, ale nieźle. Tutaj zwykła taka lampa, wietrznik, no i coś, co mam pierwszy raz chyba, a no tak, od dwóch lat, bo wcześniej miałam e, taki kran zwykły, a teraz dwa <laughs> lata miałam, wiecie, te podwójne krany, także cieszę się, bo strasznie, wiecie, nazłościłam się na, na te umywalki. No i taka mała umywalka do tego wszystkiego. No i tu jest niebiesko teraz, kiedyś nagram może w innym świetle. Dzisiaj jest trochę chłodno. Ponuro, ale to nic. Yy, teraz może będzie lepiej. Yy, I tu wchodzimy do kuchni. Yy, w kuchni tak samo nie było takiego... W kuchni tak samo jak wcześniej, troszkę się różnił wybór u poszczególnych, u tego samego dewelopera, ale w różnych lokalizacjach wybór był inny. Bo nie ukrywam, że fronty chciałam troszkę inne, ostatecznie wzięłam te. Blat wzięłam sobie taki mój wymarzony, że tak powiem. I pomyśleliśmy, że ewentualnie fronty sobie wymienimy u producenta, bo wiemy, jaki jest producent, wszędzie jest ten sam producent z tym deweloperem w całym kraju. Jest ten sam producent i można sobie po prostu drzwiczki, same drzwiczki, tylko bez obudowy wymienić. Blat, no wiadomo, zostaje, więc pomyśleliśmy, że weźmiemy sobie po prostu takie, żeby pasowały na razie, a ewentualnie czasem wymienimy, albo uchwyty, bo jakoś tak, tak mi się tutaj coś nie komponuje, wiecie, nie, nie chciałam tak, wiecie, żeby było aż tak biało, choć w rezultacie nawet mi się podoba, no ale dzisiaj jest dość dużo emocji, więc pewnie to też daje <laughs> swoje, yy, działa na korzyść. Zlew mamy taki w zabudowie, bo chyba w kamieniu zawsze jest w zabudowie, ale to też fajnie, bo ja zawsze tutaj zostaję, zostawiam rozkrapaną wodę i po prostu Błażej się złościł cały czas, że tam woda wyjdzie i tak dalej. Yy, tutaj mamy kuchenkę, też wzięliśmy sobie troszkę taką lepszą z dopłatą, aczkolwiek popełniliśmy błąd, to Wam od razu mówię, bo za niedużo więcej można było sobie wziąć ten piekarnik, co się sam czyści i to jest po prostu coś niesamowitego. I jak ktoś po prostu ma czas i te, te koszta nie są znacznie wyższe. W ogóle w Polsce to w ogóle te samoczyszczące piekarniki są tańsze niż tutaj. To Wam mogę powiedzieć, że to jest też duży, bo się zastanawialiśmy kiedyś, żeby właśnie sprzęt z Polski sprowadzić. I za ten po prostu trochę musieliśmy, bo chyba trzysta pięćdziesiąt zrobiliśmy dopłaty, a za czterysta pięćdziesiąt funtów byłoby z tym piekarnikiem samoczyszczącym się. Popełniliśmy kilka błędów, bo jak to jest u dewelopera, powiem Wam, mimo to, że wiedzieliśmy i mieliśmy takie doświadczenie już wcześniej, to znaczy, że jak wybieracie już te... Mm, czekaj Merusia! Wybieracie te dodatki, to nigdy nie ma na to czasu i to zajmuje i dużo czasu, i też go nie ma, więc po prostu wtedy się popełnia, wiadomo, jak nie macie czasu, to najwięcej błędów się popełnia.
Yy, także całkiem też sporo tutaj jest blatu, tutaj jest kaloryfer i miejsce na stół. Na razie mamy okrągły, ale nie wiem, czy okrągły zostanie docelowo, także się tutaj trochę poobracam. Także troszkę tutaj jest szerzej. Z kuchni mamy też wejście na, do mojego wymarzonego miejsca i pomieszczenia, z którego się chyba najbardziej cieszę, czyli do takiej pralni. E, tutaj się to nazywa utility room e, i to jest takie właśnie pomieszczenie, żeby dać pralkę. E, tutaj z tego pomieszczenia można wyjść na ogród, także wiecie, tutaj można sobie dużo, dużo rzeczy pochować, jakieś deski, suszarki. Na razie nie będziemy mieć suszarki w automacie, tylko wiecie, zwykłą po prostu suszarkę wieszać, rozwieszać pranie będziemy, więc to wszystko można sobie tutaj trzymać. Te sprzęty tutaj mamy też blat, kontakty, a tu jest taki boiler, wiecie, do grzania i do ciepłej wody. I z tego pomieszczenia, z tego utility room mamy też kolejne pomieszczenie do przechowywania. Tu można sobie po prostu zrobić półki, bo to jest dosyć tam jeszcze takie, no, głębokie, może nie za szerokie, ale głębokie. Znaczy, nie, wróć, nie głębokie, ale bardziej <laughs> szerokie. No i też sobie można tutaj trzymać na tych półkach właśnie, mieć takie miejsce do przechowywania talerzy, jedzenia, jakiegoś sprzętu, cokolwiek. Ja teraz myślę, że będę trzymała tam sprzęt. I z kuchni idziemy, to chyba już wszystko na dole. Ja Wam pokazałam. Także idziemy schodami. Podłogi nie mamy nigdzie zrobionej. I nie wiem, kiedy zrobimy, <laughs> to na pewno. Tutaj mamy górę, czyli trzy pokoje, dwie łazienki i takie pomieszczenie do przechowywania. Tu jest po prostu taki hall, przedpokój mały, nie przedpokój, chyba hall, tak to można powiedzieć. Landing po angielsku i mamy pierwszy pokój, to jest pokój Filipa będzie, czyli w sumie pozostanie tak jak było do tej pory, tylko troszkę większe te pokoje będą. Jeszcze nie wiem co, jak, gdzie ułożymy. Też niepotrzebnie wzięłam jedno łóżko od nas, no ale okej. Także będziemy coś później kombinować. Ogólnie nie mamy też lodówki, nie mamy pralki. O, no, będzie się działo. I to jest pokój Laury. Mm, więc dosyć bardzo, bardzo zbliżone do siebie pokoje. Tutaj mamy łazienkę. Znowu coś, czego się najbardziej cieszę, to jest pojedynczy kran. No i to, że łazienka jest troszkę szersza, także tutaj mogę mieć chyba sobie postawię e, kosz na pranie dla dzieci, bo w poprzednim domu nie miałam takiej możliwości, mieliśmy dwa kosze u siebie w łazience, a tu będzie kosz na pranie dla dzieci. Mamy też okno, e, wanna, pojedynczy kran znowu, zwykłe takie białe płytki. E, takie po prostu chciałam.
I kiedyś miałam taki po prostu z nich i byłam jakoś najbardziej zadowolona. Aha, tu Wam pokażę od razu miejsce do przechowywania numer już nie wiem ile, chyba trzy. E, to jest takie pomieszczenie, gdzie wcześniej było też w tym samym miejscu, ale było mniejsze, węższe chyba, było węższe i nie było też na pewno takie wysokie i tu mieliśmy szafę. E, a tutaj mamy nasz pokój, naszą sypialnię, e, która wydaje mi się mniejsza, ale jest generalnie większa, ale wydaje mi się mniejsza, bo tutaj mamy też już szafę. To jest w ogóle pierwsza nasza szafa od dwóch lat, ale my zawsze mieliśmy takie przygody z szafą. W Polsce jak mieszkaliśmy, to też wiele lat bez szafy w przedpokoju, także tutaj sobie fundnęliśmy od razu taką szafę w zabudowie. Co prawda tutaj miało to być szersze, a wyszedł taki kominek, a na katalogu było to dosyć takie szerokie, ale okej. I tu widzę, że też yy, powinny być dwa drążki, a jest jeden. No ale dobra, to będziemy już się nad tym później zastanawiać, więc jesteśmy po wielu, wielu godzinach przeprowadzki. E, Jesteśmy po wielu, wielu godzinach przeprowadzki z dwójką dzieci, więc wierzcie mi, po prostu ledwo stoję na nogach, a musimy jeszcze wyjąć rzeczy, musimy pokombinować coś z jedzeniem, bo jemy słabo od dwóch dni, trzech dni, odkąd zaczęła się cała przeprowadzka, to jemy po prostu słabo. No i dzieciaki, dzieciaki akurat nie jedzą kupowanych rzeczy, bardzo ciężko im coś przemyśleć, żeby jeżeli coś jest kupione, jeżeli chodzi o obiad, nawet zresztą kanapki i takie dalej. I takie tam rzeczy mają swoje rytuały i lubią mieć takie swoje, swoje rzeczy i przede wszystkim z domu, więc musimy, musimy nad tym popracować. Także będziemy zaraz, nie wiem, czy wypakować rzeczy, czy iść do sklepu. Na razie oni poszli na spacer, przejść się po okolicy. E, tutaj jeszcze Wam pokażę kaloryfer, gniazdka. Tu chyba miał być na telewizor, ale coś takiego jest. No i tu z naszego pokoju mamy drugą łazienkę z prysznicem. I tutaj sobie wzięłam takie marmurkowe płytki, no bo to miała być taka nasza łazienka, a tamta jest dzieci. I ona też jest tutaj troszkę szersza, jest trochę więcej miejsca, ale widzę, że nasz kominek się <laughs> nie zmieści, który my tu przytargaliśmy w ogóle, bo nasz kominek był tu, z tym, że tu jest jakoś, nie wiem, chyba był bardziej przysunięty do ściany, bo tu widzę, że się kominek nie zmieści, także nie wiem, co teraz zrobimy. Dobra, to będziemy myśleć. No i taki po prostu prysznic. W ogóle wiecie co? Zobaczę, czy leci woda. Później wam powiem czemu patrzę.
Aha, okej. Leci woda. Dobra. Yy, no. Także ja będę uciekać. Cieszę się, że tutaj jesteście. Mam nadzieję, że trzymaliście kciuki. Powiem wam, że to była jedna z najcięższych przeprowadzek i przez to chyba będę chciała mieć chwilę spokoju, bo, bo z tak małymi dziećmi trzeba mieć pomoc. Naprawdę, trzeba mieć pomoc, także ledwo co daliśmy radę, ale mieliśmy bardzo dużo pomocy. O Jezu, a tu też jest taka szyba, że może być cyk. Wtedy tak nie, nie mieliśmy, bo my u siebie mieliśmy tu yy, jakby i szybę, i ten prysznic. I wiecie, jak się otwierało, to się nie uderzyło, a tutaj nie wiem, co to będzie. Wiecie, jak dzie- dzieciaki tym trzaskały. Czy leci woda? O Boże, co się dzieje? A, leci. Spoko, to dobrze, że nie wzięliśmy, bo nie wzięliśmy takiej elektryki jakby, bo już jakby nic nie można tu było z elektryki dobierać, bo to wszystko było gotowe. Więc musieliśmy wziąć tak, jak ten dom był. Dajcie mi znać, powiem wam, że ja dużo dostaję od was wiadomości pod tym filmem z przeprowadzką, że te domy są takie nie do końca fajne, nie lubicie ich, są złe. Ja jestem zadowolona, mogę polecić, nie narzekam, wiecie, no po prostu pewnie też dużo nie wymagam i to dlatego. Także żegnam się, dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu, zapraszam do odwiedzenia kanału ponownie, do zobaczenia, pa! Pomyślałam, że nagram wam, bo dostaliśmy taki, yy, taki prezent od dewelopera, to pokażę wam, co tutaj jest. Tu super, bo musimy kupić pralkę i lodówkę, to może wykorzystamy tą zniżkę, jak tam nie będzie dodatkowych haczyków, żeby wykorzystać to czterdzieści funtów. Yy, chociaż ja planowałam i tak kupić z Bootsa, gdzie bym dostała dużo takich punktów do wykorzystania. Tutaj jakiś konkurs. Yy, I to było wszystko w takim <laughs> dosyć wielkim, wielkim kartonie. Tu widzicie nazwę dewelopera. Yy, I mamy dwie małe gąbeczki, ręczniki, o moją ukochaną Zoflorę, także super. Ciasteczka, Frutella, Frutella? O, dawno jadłam. Płyn do naczyń, mydełko, mm, próbki, o jest łyżeczka nawet jest. Yy, takie przywitanie po angielsku. Jakaś kawa czy herbata, ciastka, yy, dwie rolki papieru i tutaj mamy yy, herbatkę. Także bardzo, bardzo nam miło. Zamykamy. Zamykamy. Ups.
Dobra, a ja uciekam w takim razie do, do dzieciaków i do reszty. Pa!